No cześć, czołem. Dzisiaj poniedziałek, dwudziesty ósmy. Mamy godzinę ósmą. Jadę na złom. Spakowałem się, aluminium, blachy, ten boiler, co wczoraj tam ogarnąłem, tą pralkę. Jeszcze taki piec wleciał, kosiarka wleciała. Kosiarki nie rozbieram, bo to grzebanina, nie mam czasu na to, ja mam wywozić i zarabiać, a nie rozbierać. Tam większe rzeczy to rozbieram, a tak mi wystarczy, jak tam stuwa na dzień wpada i jest ok. Dobra, śmigam na złom. Pogodę mamy ładną, wręcz piękną. Będzie dzisiaj cieplutko. Także widzimy się na złomowcu i no i zobaczymy, ile kilogramów, ile eurasów wpadnie. No i tak, jesteśmy na złomie. Na wadze znaczy się. Ważymy się. dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt. O, to będzie z czterysta kilo może. Okej, jest ok. No i tak, rozładowałem się. Zobaczmy, ile jest pustego. tysiąc siedemset sześćdziesiąt. Dobra. Także jest ok. Jadę po wypłatę. No i tak, po sprzedaży trochę tego było. I wpadło sto czterdzieści pięć euro. Przypuszczam, że jeszcze raz dzisiaj przyjadę, bo mam się do załadowania, ale teraz jadę jeszcze pod dwa adresy. Pod dwa. No nie, pod jeden. Na razie pod jeden, później zobaczymy. Dobra, to do później. No i tak, jak już w domu. Po tym pierwszym razie po sprzedaży znowu się załadowałem. Ło, masakra. Ciepło jest, upocony. Dwie kosiarki, jakiś piec, magiel. To, co już tam było na filmikach, kiedyś to przywiozłem, muszę to powywozić. Jeden piec mi został, ja do tego potrzebuję pomocy, bo on ma chyba z dwieście kilo. Nie umiem go utargać. Ten wóz do rozebrania. Może zacznę dzisiaj go rozbierać. Aluminiowe drzwi, szybę muszę wybić. I aluminium pociąć. Ach. Tu mam czternaście kół. Muszę jakoś też z nimi podziałać, poobcinać te gumy, felgi odzyskać. dwa euro za ściągnięcie gumy, nie wiem, muszę to przeliczyć, może mi się to opłaci. Tu mam taki stary kołowrót. Alina idzie do gry i tam na górze są, nie wiem czy widać, do nabierania snopków siana, takie widły.
To to też muszę porozbierać wszystko. Chyba że sobie kołowrót gdzieś tutaj zamontuję na szczycie. I w razie W to będę miał do kołowrotem sobie będę ładował na przyczepę, czy... Bo planuję założyć jeszcze e, hak, przyczepę kupić, dwuosiówkę i fajnie kołowrotem by się to ładowało. Także muszę pomyśleć nad nim. Takich rzeczy się nie sprzedaje. Trzeba pomyśleć pierwsze. Dobra, widzimy się znowu na złomie, na wadze. Do później. No już jesteśmy na wadze. Patrzymy drugi raz. W dniu dzisiejszym dwa trzysta. No, będzie znowu z pięćset kilo, jak nic. Jest ok. Widzimy się później. No i tak, tym razem wpadło dziewięćdziesiąt osiem, nie, dwa, cztery, sześć, dziewięćdziesiąt pięć euro. Także jest ok. Pozarabiałem trochę dzisiaj, sto czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt pięć, także jest ostro. dwieście czterdzieści euro zarobku, cztery dychy na paliwo wydałem dzisiaj. Uff, dwie stówy na czysto jest ok. Dobra, pozdrawiam was wszystkich i do zobaczenia w następnym filmiku. Myślę, że to będzie jutro, bo znowu będę się ładował. No także pozdrawiam was wszystkich i cześć.